Dotychczas dowiedzieliśmy się, w jaki sposób Isu straciło kontrolę nad podległą im rasą ludzką. W tym materiale powiemy wam, jak i dlaczego rozpoczęła się wielka wojna między ludźmi a prekursorami i opowiemy o kataklizmie Toba, który był następstwem tejże wojny. Zapraszamy. Wielką rolę w wojnie międzygatunkowej odegrali Adam i Ewa, którzy ukradli jabłko Edenu. Kradzież wszczęła bunt ludzkości, który wkrótce stał się pełnowymiarową wojną z pierwszą cywilizacją. Pomimo tego, że prekursorzy byli niezwykle rozwinięci technologicznie i umysłowo, ludzi było po prostu więcej. Wojna trwała dziesięć lat, lecz ostatecznie to nie ona doprowadziła do kataklizmu. Skupieni całkowicie na wojnie, Isu byli ślepi wobec wszelkich innych wydarzeń dookoła, a ich udział w konflikcie całkowicie pochłonął uwagę na znaki niebezpieczeństwa nadchodzącego z niebios. Pojedynczy przedstawiciele Isu nie brali udziału w wojnie i jak tylko dowiedzieli się o niebezpieczeństwie, zaczęli działać. Minerwa, Juno i Jupiter zamknęli się we wnętrzu Wielkiej Świątyni na wiele lat i wymyślali różne możliwości, które testowali w podziemnych świątyniach, nazywanych także kryptami, rozsianymi po całej kuli ziemskiej. Jednakże wszystkie proponowane rozwiązania zawiodły, gdyż żadne z nich nie były dość silne, by ochronić Ziemię przed nadchodzącym obłokiem plazmy słonecznej. W tym samym czasie odkryto, że Juno miała własne plany wobec planety. Zamiast ją chronić, chciała rządzić na pozostałościach po starym świecie po kataklizmie. Została jednak uwięziona przez Jupitera i Minerwę. Mając coraz mniej czasu, ta druga stworzyła piedestał zwany Okiem, który pozwolił jej na zapisanie wzorów i równań istnienia. Chciała w ten sposób umieścić ukrytą wiadomość dla przyszłych mieszkańców planety, którzy będą w stanie odnaleźć przesłanie i uchronić świat przed drugą katastrofą. Zanim jednak mogła użyć oka, Minerwa odkryła, że Juno udało się zmodyfikować piedestał w taki sposób, że zostanie ona uwolniona ze swojego więzienia po aktywacji urządzenia. Oko zostało zniszczone, by pułapka nigdy nie została otworzona, co skazało świat na stawienie czoła drugiemu obłokowi plazmy. W jego wyniku osłabione już pole magnetyczne Ziemi zostałoby zniszczone, czyniąc planetę geologicznie niestabilną. Kataklizm Toba doprowadził do niemal całkowitego wymarcia obu gatunków. Obserwuj po więcej.